Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest 55. odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o czymś, co w ostatnich dniach wstrząsnęło wręcz rynkiem e-booków i audiobooków w Polsce. Legimi, aplikacja, która do tej pory była jednym z liderów rynku, znalazła się w samym środku burzy medialnej związanej z nowymi zasadami abonamentowymi. Wydawcy masowo wycofują książki z tej platformy, a klienci, czyli czytelnicy, no cóż, pozostawieni zostali trochę na lodzie, no i są wściekli. Ale zacznijmy sobie od początku. Czym jest Legimi? Jak to się stało, że jest tak bardzo rozpoznawalną marką dzisiaj? A na koniec przyjrzymy się tak naprawdę, co się wydarzyło w ostatnich tygodniach i co mówią o tym wszystkim wydawcy oraz sami zainteresowani, czyli Legimi. Legimi powstało w 2009 roku i przez lata było na ustach wszystkich fanów e-booków i audiobooków w Polsce. Zaczynali z małym katalogiem, ale konsekwentnie zdobywali serca czytelników w Polsce. Ich głównym wyróżnikiem było to, że jako pierwsi w Polsce zaproponowali model subskrypcyjny. Coś takiego jak Netflix, tylko że dla książek. Zapłaciłeś miesięczny abonament i mogłeś czytać tyle, ile dusza zapragnie. Proste, prawda? W ten sposób Legimi przyciągało tysiące nowych użytkowników, oferując nielimitowany dostęp do tysięcy, dziesiątek tysięcy tytułów za stałą opłatę abonamentową. Platforma szybko zdobyła popularność nie tylko wśród czytelników, ale także wśród bibliotek, które oferowały swoim użytkownikom darmowe kody do korzystania z Legimi właśnie. W 2022 roku pojawiły się kolejne zmiany, a aplikacja Legimi zaczęła oferować audiobooki i większe wsparcie dla czytników. Wszystko szło jak po maśle, aż do 2024 roku, kiedy sytuacja zaczęła się nieco komplikować. Ale zanim przejdziemy sobie do całej afery z Legimi, to chciałbym Wam uświadomić, jak wygląda ten rynek e-booków w Polsce. Czy wiecie, że Polacy coraz częściej sięgają właśnie po takie elektroniczne wersje książek? Ostatnie dane mówią, że blisko 25% z nas korzysta z cyfrowych książek, czy to na czytnikach, czy w formie audiobooków. I choć rynek ten nie jest tak duży jak w innych krajach, to platformy takie jak Legimi, Empik Go czy Publio wyraźnie zmieniły sposób, w jaki my, czytelnicy, konsumujemy literaturę. Legimi od samego początku miało silną konkurencję w postaci wspomnianych Empik Go, które oferuje podobny model subskrypcyjny, a także Publio, które skupia się głównie na sprzedaży e-booków bez abonamentów. Ale Legimi miało przewagę i tą przewagą były biblioteki. Setki bibliotek w całej Polsce oferowały darmowe kody do Legimi, dzięki czemu można było korzystać z tej aplikacji bez opłat. Z tej możliwości korzystały dziesiątki tysięcy czytelników, w tym ja, ale o tym opowiem Wam w dalszej części tego odcinka.
Teraz przejdziemy sobie do clou dzisiejszego odcinka, czyli co poszło nie tak. Otóż w październiku 2024 roku Legimi wprowadziło tak zwany pakiet klubowy. Dotychczas subskrybenci płacili jedną stałą opłatę, ale od teraz, aby mieć dostęp do około 20% tytułów, muszą zacząć dodatkowo płacić 15 zł za każdą książkę z tego katalogu. I to właśnie ta zmiana rozpaliła gniew użytkowników. Użytkownicy czują się teraz oszukani, bo nagle muszą płacić więcej za to, co wcześniej mieli w ramach subskrypcji, czyli umowy. A wiecie, pacta sunt servanda, raczej umów należy dotrzymywać. No, przynajmniej tak by mówiła ta rzymska paremia. Już nie mówiąc o użytkownikach, którzy wcześniej mieli cały taki pakiet za darmo, bo korzystali na byciu posiadaczem odpowiedniej karty bibliotecznej, a teraz nagle zmuszeni będą do zapłaty za książki, które wcześniej mieli kompletnie bez żadnych opłat za darmo. A jak zareagowali na to wszystko wydawcy? No właśnie, bardzo źle. W związku z nowymi zasadami tysiące e-booków nagle zniknęło z dnia na dzień z oferty Legimi. Wydawcy zarzucają platformie, że ta nieuczciwie dystrybuowała właśnie te kody biblioteczne i nieprawidłowo raportowała transakcje za sprzedaż książek. W odpowiedzi wydawnictwa takie jak Albatros, Świat Książki czy Fabryka Słów zdecydowały się na wycofanie swoich tytułów z Legimi. No i teraz, żeby być uczciwym wobec Was, drodzy słuchacze, powiem Wam, co na ten temat myśli Legimi i wydawcy książkowi. Zaczniemy sobie od Legimi właśnie. Legimi w swoim oświadczeniu tłumaczy, że zmiany te są koniecznością dostosowania się do nowych przepisów prawa autorskiego oraz realiów rynkowych. Firma zapewnia, że pakiet klubowy jest odpowiedzią na potrzeby rynku i że oferują bibliotekom darmowe pakiety na korzystnych warunkach. Podkreślają też, że starają się jak najszybciej rozwiązać konflikty z wydawcami, a negocjacje wciąż trwają. A teraz wydawcy. Wydawcy widzą tę sprawę zupełnie inaczej. Twierdzą, że Legimi nie tylko nie dotrzymywało ustaleń, ale także nieprawidłowo zarządzało darmowymi kodami, które miały trafiać do bibliotek, a zamiast tego tak naprawdę oferowane były komercyjnie, na przykład pracownikom banków, w efekcie czego wydawnictwa traciły na tym, a autorzy nie otrzymywali należnych im wynagrodzeń. Okej, no to teraz wiecie mniej więcej, na czym ta cała afera polega, z jednej strony i z drugiej. A chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na coś, co dostrzegłem właśnie na grupkach facebookowych na Legimi i w ogóle takich czytnikowych, czytelniczych, bo wydaje mi się, że ta sprawa, taka można powiedzieć mniejsza afera, podafera, jest czymś, co ma dwie strony medalu. Ale o czym chcę powiedzieć?
Czas powiedzieć też o czymś, co jest niezbyt chlubne, ale dzieje się w przestrzeni internetowej właśnie w związku z tą aferą Legimi. Chodzi mianowicie o to, że część użytkowników Legimi zaczęła masowo ściągać książki na swoje wirtualne półki. Dlaczego? Ano dlatego, że wiedzą, że już niedługo wiele z tych tytułów wyląduje za paywallem, czyli staną się po prostu płatne. No i pomyślcie o tym w ten sposób, że macie dostęp do setek, jeżeli nie tysięcy książek, ale nagle dowiadujecie się, że już za chwilę trzeba będzie za nie dodatkowo płacić. Więc co robią sprytni użytkownicy? Ściągają wszystkie te książki, które mogą, na swoje konta, żeby później móc te książki czytać, nawet gdy teoretycznie będą już one niedostępne bez tej dodatkowej opłaty. Działa to tak, że jeśli książka zostanie przypisana do Twojej wirtualnej półki, możesz ją czytać nawet wtedy, kiedy zostanie usunięta z ogólnej oferty subskrypcyjnej. I to właśnie wykorzystują użytkownicy. Zapełniają swoje półki, wiedząc, że później ominą nowy model płatności. Książki, które teoretycznie będą dostępne tylko w tym pakiecie klubowym, staną się dla nich darmowe, bo już wcześniej je jakby załapali, tak, na swoje te półki. I powiem Wam, że no z jednej strony dla kogoś, kto miał te książki wcześniej za darmo, no to się może okazać, że no tak, rzeczywiście jest to taka praktyka wymuszona przez tą złą korporację Legimi, żeby te książki dalej mieć. Ale z drugiej strony popatrzcie na to, jak to widzą wydawcy czy autorzy. Oni nie dostaną za te pozycje przeczytane pieniędzy, a ludzie ściągają po prostu setki tych książek i się chwalą w komentarzach na różnych forach, na grupkach na fejsie, czy to dotyczących Legimi konkretnie, czy jakiś tam czytelnictwa w ogóle, że o, pościągałem sobie 500-600 książek, będę miał na kilka lat do przodu. No, z jednej strony okej, rozumiem rozgoryczenie, a z drugiej strony jako prawnik no nie mogę pochwalać takiego zachowania, które będzie sprzeczne z prawem. Oczywiście samo Legimi zauważyło tą złą praktykę i na forach, w grupach dyskusyjnych pojawiają się wzmianki o tym, że firma stara się teraz śledzić na bieżąco takie działania, choć na razie trudno jest jednoznacznie zablokować ten proceder. W końcu technicznie rzecz biorąc, użytkownicy nie łamią jeszcze regulaminu, po prostu korzystają z tego, co oferuje im system i aplikacja Legimi. Na koniec jeszcze kilka ważnych informacji od samego zarządu Legimi. Otóż 15 października 2024 roku zarząd firmy podjął decyzję o uruchomieniu nowej usługi, którą nazwali katalogiem klubowym. Zmiana ta wejdzie w życie już 22 października, co zresztą wywołało całe to zamieszanie wśród użytkowników. Ale skąd ta decyzja?
Legimi tłumaczy to zmianami w prawie autorskim, które zostało znowelizowane we wrześniu tego roku. Okazuje się, że nowe przepisy w sporym stopniu wpłynęły na sposób działania platformy, a negocjacje z wydawcami nie należały do najłatwiejszych. Ostatecznie doszło do porozumienia, ale z konsekwencjami dla użytkowników. Około 20% dostępnych książek na Legimi zostanie przeniesionych do tego nowego, płatnego katalogu, a co za tym idzie, trzeba będzie za nie dodatkowo zapłacić. Co ciekawe, firma twierdzi, że cena za dostęp do tych treści będzie atrakcyjna w porównaniu z cenami rynkowymi, ale nie wszyscy są przekonani, że to wystarczający argument w tej dyskusji. Wszystko wskazuje na to, że Legimi stara się nieco ugłaskać sytuację i prowadzi rozmowy z dostawcami treści, by odpowiednio dostosować ofertę do oczekiwań swoich użytkowników. Ale to, jak ta sytuacja się rozwinie, no to dopiero się jeszcze okaże. Warto dodać, że cała ta afera odbiła się na giełdowej wycenie Legimi, która choć gdy firma debiutowała z nadzieją na sukces, teraz odczuwa skutki tej kontrowersji. Spadki na notowaniach są wyraźne, co tylko pokazuje, jak silnie ta sytuacja wpłynęła nie tylko na wizerunek, ale też na przyszłość firmy jako spółki. Nie wiadomo jeszcze, jak ta cała historia się zakończy. Legimi to potężny gracz na rynku, ale bunt wydawców to coś, czego nikt się nie spodziewał. Na razie jedno jest pewne. Cała ta sytuacja pokazała, że nawet na rynku cyfrowych książek obowiązują pewne twarde zasady gry, a gdy te zasady się zmieniają, no to cierpią na tym zarówno czytelnicy, jak i twórcy. A na koniec trochę moich doświadczeń z Legimi, bo korzystam z tej aplikacji już od wielu, wielu lat i dowiedziałem się od niej od mojej koleżanki Kamili jeszcze w trakcie studiów, czyli już kilka ładnych lat temu i dzięki temu przeczytałem za darmo dziesiątki książek, mając właśnie kartę biblioteczną. Z tego co pamiętam, to jeszcze w zeszłym roku była możliwość korzystania nie tylko z Legimi, ale właśnie w tym pakiecie był także Empik Go i chyba jeszcze jakaś jedna aplikacja. Później została tylko ta pierwsza, a następnie było problematyczne, żeby w ogóle dostać darmowy kod, no bo z reguły to po prostu było tak, że albo można było pójść do Książnicy Pomorskiej, z której ja właśnie korzystałem jako z biblioteki publicznej, albo po prostu wysłać maila i odpowiedni pracownik biblioteki odsyłał nam ten kod i dzięki wpisaniu tego kodu można było korzystać z tego katalogu, ale później jakby było za zbyt wielu czytelników, którzy chcieli z tego kodu korzystać i coraz dłużej trzeba było czekać na te kody. Według mnie taka dystrybucja książek oparta na współpracy aplikacji Legimi i bibliotek sprawiała do tej pory, że wiele osób w ogóle zaczęło czytać dla przyjemności.
Bo choć to może się komuś wydawać dziwne, no to w dzisiejszych czasach naprawdę wciąż dla wielu osób wydanie 50 czy 100 złotych miesięcznie na coś takiego jak książki, czyli no nie ukrywajmy tego, rozrywkę, to spory wydatek w budżecie domowym. A i fakt, że e-booka można ściągnąć w kilka sekund, a nie trzeba iść na drugi koniec miasta, bo przecież nie każdy mieszka w wielkim mieście, czasami jest jedna księgarnia w jakimś miasteczku, a czasami w ogóle nie ma takiej księgarni i robi to dużą robotę. Jestem ciekaw, jak zmieni się ta struktura czytelnicza po tej aferze Legimi, no bo tych czytelników na pewno jest dziesiątki tysięcy. Wydaje mi się, że wiele osób zrezygnuje ponownie z czytania, bo nie będzie im się chciało szukać odpowiedniej oferty innej firmy, czy zwyczajnie iść do biblioteki czy księgarni i fizycznie kupić jakąś pozycję. A więc jak zwykle najbardziej stracą nie zwaśnione strony, tylko zwykli szarzy czytelnicy.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę 5 gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.